W FC26 wychodzi tyle aktualizacji, że trzeba zrobić nową serię pod tytułem Łatka Miesiąca i będziemy w niej wybierać tę łatkę, po której przez te 3 czy 4 dni grało się najlepiej, aż do momentu wydania kolejnej aktualizacji. Żarty żartami, ale w tym tygodniu znowu pojawiła się łatka i dzisiaj oprócz jej omówienia pokażę wam kilka podstawowych zmian w taktyce oraz sposobie gry, dzięki którym będziecie mieć szansę niszczyć większość swoich rywali, często bez straty bramki, na co lepsze, być może będziecie czasem się nawet nieźle bawić, bo powiedzmy sobie szczerze, to co robi EA no jest karygodne. Miesiąc po premierze gry można było się pośmiać, że EA co chwila wydaje aktualizacje, ale mamy już połowę listopada, a oni dalej mówią, że będą zmieniać gameplay i chociażby nerfić obronę, bo ich zdaniem gra w obronie cały czas jest zbyt skuteczna, więc no jest to bardzo ciekawe, ponieważ mieliśmy już wersję gry, gdzie padały wyniki po 5-6, później mieliśmy ulepszoną defensywę, gdzie przynajmniej ja miałem wyniki typu 3-1, no ale teraz jednak okazało się, że to źle, obrona została znerfiona i będzie nerfiona dalej, przez co wiemy, że gra wciąż będzie się zmieniać, co jest posunięciem tragicznym, no bo jak tak dalej pójdzie, z tej produkcji nawet nie będziemy mieć jakiegoś wspomnienia co do rozgrywki, bowiem jedyne wspomnienie będzie takie, że rozgrywka zmieniała się tutaj co tydzień. Na wstępie przypominam, że partnerem kanału jest XTB. Intuicyjna aplikacja, która pomaga zacząć inwestować dzięki obszernej bazy wiedzy i kursom online. W niej otrzymujesz dostęp do rynków z całego świata, narzędzia usprawniające regularne inwestowanie z myślą o długim terminie i 0% prowizji przy zakupie akcji i ETF-ów. Więc jak Zlatan, nie czekaj na podanie, tylko weź sprawy w swoje ręce i zrób pierwszy krok na rynku z aplikacją inwestycyjną XTB. Pamiętaj jednak, że inwestowanie, bez względu na wybraną strategię, zawsze wiąże się z ryzykiem, dlatego należy robić to odpowiedzialnie i zacząć od zdobywania niezbędnej wiedzy. To natomiast jest proste jak nigdy wcześniej, ponieważ rejestrując konto w XTB z kodem KARTO, otrzymasz dostęp do wyjątkowego kursu dedykowanego początkującym inwestorom, który gładko wprowadzi cię w świat inwestycji. Przechodząc już jednak do ostatniej łatki, z tego co widać, wprowadziła ona od groma błędów. Ludziom przestaje działać kontroler podczas budowania składów i EA napisało, że widzi ten problem. Czasem nie da się zrobić zmian w trakcie meczu, bo coś się zacina. Ja na przykład miałem taką sytuację, że w trakcie gry moi zawodnicy stanęli na chwilę w miejscu, a ekran zrobił się zamglony, chociaż tak naprawdę nie cały ekran, a ekran rozgrywki, bowiem tablica wyników wygląda tutaj poprawnie. W każdym razie w czasie trwania tego błędu gość pobiegł Mbappe sam na sam i strzelił mi gola, po czym gdy zrobiłem pauzę, wszystko się naprawiło. No a fakt, że mecz ostatecznie wygrałem 4-1 świadczy o tym, że to nie był cheater, a faktycznie błąd gry, więc zobaczymy jeszcze, czego ta łatka nie naprawiła i co nowego popsuła. No ale mówiąc ogólnie, defensywa faktycznie jest znerfiona. Zawodnicy łamią linię obrony, niepoprawnie się ustawiają, co naraża nas na penetrację pola karnego.
a jednocześnie ich odbiory piłki są często słabsze. Czasem oni wbiegają w piłkę i ona odbija im się od nogi, lecąc w niewiadomym kierunku, więc to jest taka podstawowa rzecz, która rzuca się w oczy i przez to ona dyktuje nam warunki tego, jak mamy obecnie grać w FC26. No i tutaj sprawa jest prosta. Jeśli obrona, stojąc przed polem karnym, łamie się sama z siebie, no to trzeba nie dopuszczać do sytuacji, by stała ona przed polem karnym, czyli grać bardzo wysoko i jak najmniej pozwalać przeciwnikowi na grę w ataku pozycyjnym, a raczej skupiać się na gaszeniu jego kontrataków, więc nie żartując, zalecam przetestowanie sobie najlepiej prawdopodobnie formacji 4-2-3-1, gdzie obrona nastawiona będzie na 95, będą krótkie podania i nawet boczni obrońcy będą grać na zrównoważonym. To fajnie obecnie chodzi z dwóch względów. Po pierwsze, mając tak wysoko nastawioną linię obrony, rywal jest zmuszony do gry z kontry i nasze ewentualne błędne ustawienie środkowych obrońców nie ma większego znaczenia na takiej wysokości, bo z połowy boiska nikt nie odda strzału. Po drugie, gdy on zaczyna rozpędzać się z tej kontry i szuka opcji do podania, my możemy wracać już na pełnym sprincie dowolnym zawodnikiem, przez co zawsze mamy szansę na wygraną w pojedynku biegowym, bo mamy przewagę szybkościową i dystansową. Po trzecie, ciężko jest wyjść rywalowi z własnej połowy, gdy jest tak osaczony, no a po czwarte, u niego obrona gra tak samo źle jak u nas. Zawodnicy też mu się rozsuwają i robią błędy, a my, mając tak ekstremalnie ofensywną taktykę, zawsze mamy kilku piłkarzy penetrujących pole karne, więc chcąc nie chcąc, prędzej czy później któryś z nich, a nawet kilku z nich, wejdzie w luki pozostawione przez defensywę rywala, który widząc taki chaos i rozłażącą się obronę, nie wie kogo kryć, a realnie i tak nie dałby rady wszystkich pokryć. Więc jedyne co nam zostaje, to robić szybką klepkę i wjeżdżać do bramki przeciwnika. Zagrania, jakich tutaj potrzeba, to zwykłe podanie po ziemi, podbite podanie, czyli 2 razy X, podbite podanie na dobieg, czyli 2 razy trójkąt, zwykłe podanie na dobieg i podania górą na dobieg, nawet na krótkim dystansie, bo one są bardzo skuteczne. Nawet wystarczy, że przerzucimy linię obrony na małym dystansie i wchodzimy dzięki temu do bramki, no albo wypuszczamy kogoś na skrzydło i zagrywamy piłkę głową do nabiegającego kolegi. Oto wszystko generalnie totalna rozwała i tak jak po tej łatce można bawić się w ataku i wjeżdżać do bramki, no to chyba jeszcze w tej grze nie było. No zresztą widać to po klipach z gry w tle, gdzie ja praktycznie w każdym meczu strzelam po kilka bramek i nie tracę przy tym gola. Natomiast to nietracenie gola to jest też kwestia defensywy, dość szybkich piłkarzy, skuteczności w ataku i odpowiedniego stylu gry, no bo po pierwsze tutaj bardzo ważną rolę pełnią wślizgi. O nich wielu graczy nie pamięta, a one są w tej grze bardzo skuteczne. I jeśli rywal leci z kontrą, często trzeba mu po prostu wjechać z buta w piłkę i to ratuje sytuację, która na pozór wygląda beznadziejnie. Po drugie, gdy przeciwnik już przechodzi do kontry, trzeba mieć ten refleks, by na przykład widząc, że chce zagrać sam na sam, odpowiednio szybko przełączyć się na obrońców, wyjść do przodu i zastawić pułapkę offside'ową.
Jak można się więc domyślić, do takiego grania na pułapki i wślizgi trzeba mieć trochę refleksu, a co za tym idzie, trzeba być w niezłej formie, więc grając nie możemy być zmęczeni i zaspani, bo liczy się tutaj szybkość reakcji i w takim wariancie taktycznym gra za nas nic nie zrobi. Nie będzie tak, że będziemy w defensywie biegać jednym zawodnikiem za piłką, a obrona będzie grać za nas. No ale co by nie było, jeśli my jesteśmy w jako takiej dyspozycji, to po tej łatce i rozchodzącej się obronie możemy pozwolić sobie na takie rozwały w ofensywie, że klękajcie narody. Ja póki co bawię się dobrze, ale trzeba mieć świadomość, że to nie jest poważna gra i FC26 ledwo zipie. No bo kto to widział, żeby podstawową taktyką było wychodzenie do wszystkich meczów z obroną nastawioną na 95? No nie jest to normalne, bo grając tak ofensywnie rodzi się pytanie, co zrobimy, gdy jednak będziemy przegrywać i będzie trzeba nam włączyć ofensywę. No niewiele zrobimy, bo tej linii obrony już się nawet nie da zbytnio wyżej podnieść, więc no tak to jest. A póki co, jeśli wam się źle gra, spróbujcie sobie 4-2-3-1, 95 obrony, krótkie podania i boczni obrońcy na zrównoważonym. Nie każdemu to na pewno siądzie, ale nikt nie powie, że nie jest to skuteczne i ja się naprawdę dobrze bawię. No myślę, że klipy z gry w tle no to ukazują, natomiast nie jest to poważna gra, bo jej samo pokazuje wydawaniem łatek co 5 dni, że nie traktuje graczy ani tej gry poważnie, więc no ot, taka po prostu zabawa dla jaj. A co z tego wyjdzie dalej, to zobaczymy. Pamiętajcie jeszcze, żeby robić pułapkę offside'ową, gdy rywal zaczyna od środka, bo przez to, że obrona się rozłazi, wróciły oczywiście bramki po kick-offie. <laughs> Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!